Poniedziałkowy Naruciak!
Wybuchowo, niezwykle i jakże wyjątkowo oryginalna seria, która Naruciak, na pleciach, na druciach, na spuściach. Odcinki pojawiają się co poniedziałek o 18:00. Naruciak nagrywa z przeróżnymi przyjaciółmi. A każdy odcinek to fantastyczne Q&A i nagrywanie schabowego z Michaelem Jacksonem w tle. Poniedziałkowy Naruciak.
Odkąd oglądam poniedziałkowego Naruciaka, miewam problemy z nadgarstkiem.
Poniedziałkowy Naruciak, eksplozja smaku, wybuchy, wszędzie wybuchy! Boże, i ten słodki kotek, który prowadzi ten program! Uwielbiam tą serię.
Wyszanujcie Adama za to, że on nagrywa wam poniedziałkowego Naruciaka. Wiecie, jakie jest trud? Wiecie, co by było, jak ja bym nagrywał? Nie, ja wam pokażę, co by było. Okej, lecimy pierwszy komentarz. Murzyn, wracaj do Afryki. Pierdolony murzyn. Dobra, ja mam dość.
Poniedziałkowy Naruciak jest do dupy. Jak papier. <laughs> Jak papier.
Witajcie w mojej drewutni. Co sądzę o poniedziałkowym Naruciaku? No wie pan, to jest takie drewunko. Jakbym siekierą pierdyknął.
Ja tam lubię oglądać poniedziałkowego i Basia też polubi, prawda?
Ustalmy jedno i powiedzmy sobie szczerze, jeśli poniedziałkowy Naruciak to miał być zabawny program rozrywkowy, to ja tam nie widzę wielu zabawnych rzeczy.
Kiedyś nienawidziłem poniedziałków przy szkole, a teraz mam jeszcze inny powód.
Prosił mnie, żebym powiedział, że jest super. Nie jest.
Seria Poniedziałkowy Naruciak to najlepsza seria na YouTubie i ja, Łeza, mogę to potwierdzić.
Na górze róże, na dole bez. Lubię poniedziałkowego Naruciaka. I mój pies też.
Ja przyznaję, że jestem trochę nowy w tych internetach, ale jak ja oglądam tego poniedziałkowego, to ja nie wiem, dokąd ten świat zmierza.
Poniedziałkowy Naruciak, a to jest od tego ziomeczka z Wi-Fi na czole?
Poniedziałkowy Naruciak, a no, to ten. No, najlepsza seria na YouTubie, jak dla mnie, no.
Oczywiście poniedziałkowy Naruciak nie może się równać z wtorkami z Kupsonem, ale są lepsze, no. No bo mają lepszy montaż, no. No lepsze są.
Poniedziałkowy Naruciak to najlepszy program w internecie dla ciebie i twojego kota.
Poniedziałkowy Naruciak jest do dupy. <laughs> Jak papier.
Jeżeli ten niesamowicie fantastycznie wymiatający odcinek ci się spodobał, nie zapomnij o łapce w górze. A tak w ogóle to na fanpage'u są moje gołe fotki. Link w opisie.